Cześć. Morze pieniędzy, słuchajcie. Ładnie brzmi, ładnie wygląda. Zobaczymy, czy faktycznie e, z tym morzem to ma dużo wspólnego. E, za chwileczkę usiądziemy, wspólnie zdrapiemy, zobaczymy, co udało się e, wygrać. A więc mamy morze pieniędzy. Taka szumna nazwa. Szumna, bo morze często szumi, prawda? O, tutaj już się ustawiam. Słuchajcie, do drapania będziemy dzisiaj używać tego narzędzia. Jak wielu z Was wie, prowadzę też pracownię artystyczną. Rzadko kiedy. Ja właściwie nie pamiętam, kiedy pędzli używałem. Akurat do ostatnich prac służył mi ten nóż. I dzisiaj na koniec swojej żywotności posłuży nam na za wydrapanie morza pieniędzy. Może się uda faktycznie. Sprawdźmy, bo można wygrać pięćset tysięcy złotych. To jest pół bańki. Na czym to polega? No, tak jak w każdej zdrapce lotto, mamy na górze wygrywające liczby. W tym przypadku to jest trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć i trzydzieści siedem. I teraz takich liczb szukamy. Jeżeli jest gdzieś znajdziemy, to wygrywamy przypisaną do tej liczby kwotę. A jaka to jest kwota, to to się okaże za chwileczkę, bo może być pięćset tysięcy złotych. No i wygrane się sumują. No ale póki co i trzydzieści dziewięć nie mamy tutaj. Jest trzydzieści pięć, sześć, siedem, trzydzieści dwa, ale trzydzieści dziewięć nie. siedemnaście nie, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt jeden. No niestety to nie są liczby, które dają nam jakąś wygraną. Jest dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia trzy, czterdzieści pięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy i dwadzieścia cztery. Słuchajcie, może sprawdźmy, o co tu w ogóle, o co gramy. Tu jest stówka, tu jest trzy dychy, tu jest dziesięć, tu jest dziesięć, ale tysięcy i to już by zrobiło fajny weekend. No to sprawdźmy, czy te dziesięć tysięcy uda nam się tutaj wygrać. Jest czterdzieści dwa, niestety nie wygrywamy dziesięciu tysięcy. A pięć dych? pięć dych też nie.
Tu jest jedenastka, to nie jest wygrywająca liczba, czterdzieści osiem też nie. I dwadzieścia sześć niestety też nie, także przy tej pierwszej zdrapce nic nie wygraliśmy. Pozostała nam jeszcze jedna, którą będę drapał za chwileczkę, tak? Morze pieniędzy, pierwsza zdrapka zdrapana. Niestety nie udało się wygrać kompletnie nic. To jest pustka, to jest ciemność. Nie ma tutaj e, nawet dziesięć złotych, a co dopiero pięćdziesiąt czy pięćset tysięcy, ale mamy jeszcze drugą zdrapkę, w którą zainwestowałem kolejne dziesięć złotych, także inwestycja dwie dychy, a można by to było całkiem fajnie wykorzystać, dwadzieścia złotych. Eee, zresztą w komentarzach możecie napisać, jakbyście te dwie dychy zainwestowali. Ja zainwestowałem w zdrapki, zobaczymy, czy ta inwestycja jest trafna, czy można było to wydać lepiej. Pierwsza zdrapka, całkowite pudło, nic nie wygrałem. W drugiej wygrywające liczby to dwadzieścia pięć, czterdzieści siedem, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery i pięćdziesiąt dwa. No i sprawdzamy. trzydzieści pięć niestety to nie jest wygrywająca liczba. A zobaczcie to, trzydzieści pięć, trzydzieści cztery. No już można myśleć, ale byłem blisko, prawda? To nieprawda, to jest taki chwyt marketingowy. Byliśmy daleko, jak na początku. Zobaczcie, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem. Ale to nic nie zmienia. Póki co nic nie wygrywamy. dwadzieścia cztery nie ma, trzydzieści dwa nie ma, pięćdziesiąt pięć nie ma, osiemnaście nie ma, czterdzieści dwa nie ma. No pudło. Słuchajcie, co się dzieje? Nic nie można wydrapać. Nic nie... Kompletnie nic. Myślicie, że coś jeszcze się trafi? Ja jestem dobrej myśli. Sprawdźmy w ogóle, o co ta gra się toczy. Co tu można wygrać? Można wygrać dwie dychy. Kolejne dwie dychy. dziesięć. Nawet sto złotych i sto pięćdziesiąt. A może i wszystko, co? Sprawdźmy. dziesięć złotych. trzydzieści jeden. Niestety to nie jest wygrywająca liczba, więc nie wygrywamy. dwadzieścia złotych. Też nie.
trzydzieści siedem. Bynajmniej. Nie wygrywamy. dwadzieścia siedem. To nie jest wygrywająca liczba. I tutaj mamy siedemnaście, co sprawia, że nie wygrywamy i dzisiaj tylko wtopiliśmy dwie dychy na dwie zdrapki, które nie dały nam kompletnie nic. Wam życzę więcej szczęścia, wszystkiego dobrego, dużych wygranych. No i bawcie się, są wakacje.